Hejka! <laughs>
Elo, elo!
Siema. Co tam?
Ej, gdzie idziemy, chłopacy?
Ach, ej, to tak, generalnie zupgrade'owaliśmy w końcu. Plaga po jakimś czasie stwierdziliśmy jednak, że te dziurawe koła, które zamontowaliśmy na start, to nie są jednak za dobre.
No nie, nie są, no.
<laughs> Więc patrzcie, jakie mamy teraz ekskluzywne koła.
<laughs> O.
Kurde, teraz to nawet woda z wanny się nie wylewa.
Bogactwo, synu.
Dokładnie, to jest, mówię, stabilność, te sprawy.
A.
Jedziemy teraz to klasycznie już jedziemy, co nie?
Hard work pays off.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
<laughs> No, a w środku mamy roślinkę, gdyby ktoś chciał.
I do not enter. <laughs>
No, tak.
No.
No, świeże powietrze jest.
<laughs> Dobra, już pomiń tutaj tą strefę, bo już tu byliśmy, znamy te miejsce.
No oczywiście, oczywiście, jedziemy dalej.
No.
Ja już wiem, gdzie my jedziemy.
No tu już ta.
Mam dla was taką niespodziankę, że tylko pilnujcie się, żeby w pierdziel nie dostać.
Piękne miejsce, ale... O, co to za przejazd jest?
Ej, bo ten... Ja nie zmieści... A, dobra, myślałem, że wjedziesz w to drzewo.
Uff. Ja też myślałem, że wjedziesz w te drzewo i tak będzie wesoło, ja
Nie, nie, nie.
Mówię nie, bo wannę by mi urwało.
myślałem.
Wylałoby go razem z wodą.
Dobra, o, tam,
Tam
O.
ja też to widzę ten poważny budynek,
jakiś poważny budynek.
No.
co nie? Wyrasta tam z cienia.
Tak, idziemy na ten z butlami na górze.
Ua, ua, wygląda ekskluzywnie. Podoba mi się taka myśl.
Dobrze, dobrze.
Tak jest. Niełatwo będzie. Będzie trudno.
Dobra, zaparkujesz tam i będzie gitarka. Co ty mówisz?
Pewka, że ta.
Tu, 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 tu.
Myślę, że tu za skałą zaparkuję, żeby nas nie widzieli.
Dobra.
Dobra, czyli misja taka skradankowa
Myk.
O, wypadłem.
trochę.
Zwan...
<laughs>
Ja utknąłem w suficie generalnie.
<laughs>
Ej, ciebie to
<laughs>
To nie, że się tam bawicie.
rozjechało. O, skrzynka.
Dobra.
Cyk. O, już robot atakuje.
No, to jest jakaś niebezpieczna dzielnica znowu.
Ło.
Wychodzi na to.
Komponenty. Juhu. O, wbijam na górę, to wezmę trochę tych wosku. Wosk też zbierajcie, jak widzicie go.
Dobra, dobra, my idziemy.
A jak wygląda wosk?
Tu na skalę.
A, w ten sposób, dobra, widzę.
To są ule pszczół, a nie ten.
Z drugiej strony też jest, to zajmę się tym.
Ta. To się do kół przydaje między innymi.
Ja idę tutaj. Ja tu idę już przebadać teren, tak jak myślałem.
Tam żeby ci nie załatwiły, bo będziesz wracał na bazę. Wiesz o tym? <laughs> O, rozwalę ci.
No, spokojnie, spokojnie. Ty się tu nie denerwuj, ja tutaj jestem
Py.
Kurde, moja winda jest upośledzona, wyżej nie ten.
mistrzem. Nie wiem, czy wiesz, można się podkradać do robotów i od tyłu załatwiać.
Ta.
Cichym zabójstwem.
Ciche zabójstwo.
Ej, podkradłem się bardzo blisko do robota i dopiero to po ziemi, zauważył mnie dopiero po chwili. No, da się podkradać. One nie są takie inteligentne, jak się wydaje.
Kozak jesteś. <laughs> Sztuczna inteligencja.
No. Mówię ci, nie są takie inteligentne. Załatwiłem typiarza.
Ja tu kukurydzę zbieram. Będę miał mleczko. Niam, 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 niam.
No ja tu już oskurowuję kolejnego robota.
Rozkurowuj, bo nam się przyda.
Skurowy robota, gościu.
No.
O, skrzynka! I robot! Dwa roboty! Pomocy!
Dobra, poradzisz sobie, Plax, jesteś już dorosłym.
<laughs> Broń złaź dźwiga!
Dorosły jesteś przecież. Trzy, biegną, biegną posiłki.
Cholera.
O nie, oni też wezwali posiłki. Jeszcze jeden.
Już tam idę, kurde.
Ja.
Jak jest jakaś technika walki z nimi, żeby cię nie waliły?
I jak biegniesz do tyłu, to skręcaj w prawo.
Technika walki z robotami.
O, na przykład.
A, i wtedy gitara.
Tu dwie nogi są, a nie, jedna. Bierzesz ją, bierz.
Hyc. Uuu, co to?
Skrzynka. Komponenty?
Kurde. Pomidor!
O!
Uuu, pomidora bierz!
Pomidor daje więcej trochę nawodnienia niż jedzenia. Też jest dobry.
Wow, ja też znalazłem skrzynkę.
Siema, paliwo.
Tutaj, patrz, jaką skrzyneczkę znalazłem.
Uuu, nawet dwie skrzynki.
I co, mamy burak, uuu, i circus board, i nawet to coś, no.
<laughs> Tak jest.
Te rzeczy, które zabrałeś ze skrzynki, no.
No. Teraz na górę trzeba wejść.
Komponent kit.
Git, komponenty są kozackie.
No, bieraj tam komponenciksy, bo to
Dobra.
Pyk.
jest ważna sprawa.
Kolejne komponenty. Jak
Jak tam wejść na górę? Tędy?
tędy.
Tędy.
No, chyba tędy, tak.
Ta.
A, dobrodzieju, ty to ogarnięty, ty to łebski typ jesteś, no.
Hyc. Parkour. Dawaj tą skrzynkę. O, nasiona czegoś tam.
No.
Kolejny pomidor.
O kurde, jak tu wysoko można wejść. Ja cię kręcę.
No.
Stąd jak spadniesz, dobrodzieju, to już z tobą koniec generalnie, bo tu jest coś takiego. No.
Nie wydaje mi się.
Tak. Jest coś takiego.
Przeżyłby.
Fall damage jest, no, więc musisz być ostrożny.
Komponent. Jest, damage, jest.
No, jesteś siano.
No tak, rozwalajcie siano, bo czasem skrzynki są.
Uwaga, robot niespodzianka!
Ło! Ło!
Robot niespodzianka?
Jo!
O nie!
I mi wystraszył.
Pojawił się znikąd. O proszę, skrzynki były w sianku.
Ta, w sianku są skrzynki często.
O, glass znalazłem i... O, chemical!
Uuu.
Uuu, chemical mogę pić, czy co mogę z nimi robić?
<laughs> Tak, pij, no.
No, wypij, zobaczymy, co się stanie.
<laughs> Normalnie się napij tego.
No. To jest jakiś winiacz chyba taki już sfermentowany, ładny.
<laughs> Chyba.
<laughs> No, dlatego jest taki chemiczny wręcz.
Ojej, oj.
No.
Nic.
Kurczę, tu powiem ci, że tu wysoko można było wejść.
Komponent kit. O siema, co tu produkuje gościu?
Siema.
<laughs> Skrót.
<laughs>
<laughs>
Będę skakał.
O ja.
Myk.
Klasycznie, tak się właśnie wchodzi na
Cyk.
Tak się wchodzi na piętro, no każdy to wie.
budyki.
Ja, ile tu jest rzeczy, hopy.
No, my to się dorobiliśmy chyba jak zawsze czasów, co nie?
Komponentów.
Tak mi się wydaje.
Człowieku! Ja mam tyle komponentów, że to jest szok.
Ale będzie budowanko.
Ej, no to my chyba teraz będziemy mogli zrobić...
No będzie.
Ej, już wiem, zaraz ulepszać silnika, ulepszymy wannę.
<laughs>
Żeby produkowała więcej bąbelków.
Oj, to jest myśl.
Więcej.
Dobra,
O, skaczę na
No.
tu już na piętrze już chyba nie ma.
podnośnik dobrodzieja. Siup! O nie, trafiłem!
<laughs>
O, ale nic się nie stało.
Nie trafiłeś. Dobra, ja też skaczę podnośnik dobrodzieja. O, nie trafiłem!
Pyk.
<laughs>
Nie było łatwo.
Dobra, skaczemy. Wsiu. Ale z nas ten, uwaga.
Pyk.
A!
Ło!
Ła!
Jak przywalił!
Rzeczywiście.
A, widzisz?
Ja.
Jednak cię nie prankowaliśmy. Dobra, chodźcie do wozu, bo tu
Kurde.
Są nogi jeszcze, patrz.
nieoświetlony jest.
Jeszcze jedna jest obok.
A, gdzie jest jedna jeszcze obok?
Po prawej stronie, jak ja patrzę, to w prawo. One tak świecą.
O, jest rzeczywiście. Zdrowie.
O, nie, no to jak dwie, lepiej, dwie są.
No.
O.
Skrobie, skrobie.
Nie skrobisz, tylko oskurowujesz tutaj. No, mamy to. Dobra, mamy to.
A po co kwiatki zbierasz?
Bo Plax lubi po prostu
Farbę się robi.
O.
kwiatki, daj mu spokój, no. Jak lubi kwiatki, to czemu miałby ich nie używać?
<laughs> Samochód.
Dobrze, że tutaj oświetlony jest nasz wóz. Dobra, ja już czekam w tym.
Pyk. <laughs>
Ale ładnie się świeci w nocy nasz wóz, co nie?
Biegnę.
No, idealnie.
Ja, pewnie, że tak.
Dobra, jedziemy dalej, nie zawracaj, jedziemy dalej. Dalsza wyprawa.
Znaczy do tego dużego budynku to chyba nie warto. Czuję, że zginiemy.
Który jest ten duży budynek?
Ten po prawej. Tam wysoko.
Po prawej duży budynek. A, to nie wiem, mój komputer nie
A...
A w nocy to ledwo widać.
sięga tak daleko.
No, ja też mam tak, mgłę wojny mam.
Tu pojedziemy. O, patrzcie, budyneczki do rozwalenia.
A czemu mielibyśmy tam zginąć niby, Plax?
Uuu.
Bo tam są takie roboty, co cię zabijają na dwa strzały.
No co ty, nie
<laughs> I to
Co?
wierzę w to.
strzelają jeszcze, nie atakują, tylko strzelają.
Ja to muszę chyba, nie idziemy tego zbadać? Ja bym to zbadał.
Nie, nie chcesz.
<laughs>
Kurde.
Jak zrobimy sobie jakieś łóżka, to będziemy badać wtedy.
Zobacz, tutaj zarazem ten taras z pomidorami i kasę fiskalną.
No.
Ja to biorę.
Uuu, taśma, znaczy ten, papier toaletowy.
Bierz papier toaletowy.
Bierz. <laughs> Taśma znaczy ten papier toaletowy.
<laughs>
<laughs>
No.
Bierz papier toaletowy, dobrodzieju, bo to może nam się przydać, nie wiadomo nigdy. Dobra, no i proszę, klasycznie dużo rzeczy do zabrania.
O, więcej ziemi. O, materac!
Ło, robot.
A teraz bierz. Dobra, Plaga tam się zajmie rzeczami jakimiś.
Bierz ma teraz. Roboty atakują!
Plaga! Pomógłbyś tam zbierać rzeczy, a nie zajmujesz się jakimiś głupotami.
Tak, właśnie.
Ła! Trzy roboty się na mnie rzuciły.
<laughs> No. No, Plax się znowu jakimiś głupotami zajmuje, zamiast tu pomóc dom demontować.
No, no, no.
No.
<laughs>
Dobra, zostawiam go, biegnie na was. <laughs>
Demontuj te domostwo, panie ten dobrodzieju.
Robot wam demontuje domostwo już.
Robot to sobie może zdemontować co najwyżej kogoś.
Robot, co ty tu robisz?
Ej, chłopaki.
Myk, walę ci ciosa.
Wiecie, co mi się
No.
Tak?
przypomniało? Że
No.
No.
zostawiliśmy farmę w domu.
No, to prawda.
O nie.
Wiecie, że wrócimy, już jej nie będzie.
O nie.
No, to się nazywa peszek.
<laughs> Zbieraj drewno, bo się przyda.
Ale to prawda.
<laughs> To tak
No, ale myślisz, że
Kurde.
powiem.
zniszczyli cały płot, jak leci? Chyba nie.
Nie, one sobie robią drogę i rozwalają wszystkie grządki.
No.
Zostaje tylko ziemia.
A to gałgaństwo.
No, to mam nadzieję...
No.
To nie, chwilę.
Kurde, mam za dużo papieru toaletowego muszę odłożyć.
To odłóż do samochodu, a nie będziesz przecież tego wyrzucał.
Tu odłóż do samochodu. To mamy taki wielki magazyn przecież.
No, tam mam przecież tę pakę taką dużą, to idealne na takie drobne rzeczy.
Tak, idealnie na dużej ilości papieru toaletowego.
No.
<laughs> Z tą myślą to było budowane, no.
<laughs> No.
Że korzystałem śmiało.
O, proszę. Ile ten ważnych rzeczy. Tak jak...
Drewienka, drewienka, bo to...
Nie, no drewno zbieram, bo to akurat drewno się przyda.
Ta. Później trzeba chodzić, kosić, kurde, a po co to komu, jak możesz sobie ukraść? <laughs>
Dokładnie.
Dokładnie.
No co, będziesz do lasu chodził.
No, kiedyś tu żyli mieszkańcy, my to z ratowaniem misji przylecieliśmy na tą wyspę po to, żeby ukraść drewno z chaty. <laughs> Zwykłym mieszkańcom.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
No.
Właśnie, bo to... Dobro, tu jest generalnie taki motyw, że my tu z misją ratunkową przylecieliśmy na tą planetę, więc jak patrzysz, jak jedziemy tym autem, to To wiedz, że to jest ekipa ratunkowa, która ludziom ma życie ratować.
No, ekipa ratunkowa, gościu.
<laughs>
No, ekipa ratunkowa.
Oczywiście, że tak.
No.
Każdy to wie, widać od razu było, że ekipa ratunkowa.
Wiadomka.
To nie jak tak. Bo klasycznie ten dom rozłożony. Tutaj.
Pyk, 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 dawaj więcej siatki, bo mi jest potrzebne.
Git.
Pyk.
O, siatka na ogrodzenia, ta.
Co to ja sobie to. Ja, nie, ja to sobie postawię, potem się.
Siatka ma chyba nawet niezłą wytrzymałość. Się coś kojarzy, musiałbyś zobaczyć, ale...
Mówisz?
No.
Dobra, ja chcę tutaj te duże o. O, klasycznie.
Gituwa.
O, pięknie.
Gituwa. Gościa, już zebrałem sobie 750 <laughs> drewna.
No to co to jest? To nic praktycznie.
Kurde.
Bardzo dużo.
No. Ej, ale automat to ja biorę, bo się przyda.
O, krowa. Blaszana krowa tu spadła.
Ej, robot tu był w środku!
<laughs>
Ja cię kręcę, rzucił się na mnie, pilnował czegoś tu chyba. Czego on tu pilnował?
Chyba ta. Musiało tak być.
Jakiś legendarny robot.
Ajajaj. Ile papieru mamy na aucie.
No.
<laughs> Tu sobie leży.
Bardzo dobrze, że mamy tyle papieru.
Fajowo. Ło, przed nami jaki wielki spalony las.
Tu, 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 tu.
Masakra. Goście.
O, a co to tutaj jest? Co tutaj się świeci?
Skrzynka! Zielona.
Myk!
Skrzyneczka. Dobra, to bierz tą skrzynkę.
O, gasolina.
Właśnie w nocy dobrze widać skrzynki. Warto się rozglądać po krzakach, czy coś nie świeci. Bo w skrzynkach są najlepsze rzeczy.
Kurde, nie mam tego? Serio? A to zjem sobie to. O, cyk.
Cyk. O, kibel.
Dobra, ja tam patrzę, co tam daleko jest. Ej, tam płonący las jest, idziemy zwiedzić?
Płonący las brzmi jak
Możemy
No,
wyzwanie.
podjechać.
spalone tereny.
Pur, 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 pur.
O, ja to bym to zbadał.
Czekałeś na mnie. A nie, no dobra i tak.
No i czemu mamy automat na aucie? Co to ma być?
Dobra, Plaga, nie zadawaj
<laughs>
To brzydko wygląda.
pytań, no. <laughs>
O nie, tu się droga kończy, chłopacy.
Uuu.
Uuu, musimy się chyba przejść na piechotę w takim razie.
Uuu.
A tam w oddali coś się...
No.
Co to jest? Jakaś wieża Saurona? Tam się pali na górze
Ach, nie mogę
Tak, bo Sauron
takie coś, no.
wyjść.
rządzi tą krainą generalnie.
O
Tam.
Dobra.
kurde.
A to nie jest nad tym lasem, że coś lata?
Poczekaj. Czekaj, tu
Nie,
Nad tym
zostawię
no to
lasem.
coś.
wygląda jakby... No możliwe.
No, co to jest?
Wygląda jakby wieża
Dobra.
Dwa takie widzę.
była w oddali.
Poczekaj, tu zostawię kilka rzeczy, żeby mieć cokolwiek w ekwipunku.
Może to jest szczyt drzewa, który się pali, czy coś.
Wiadomo.
Ja
Ja tu zostawię kilka rzeczy, żeby potem po to wrócić, bo mi smutno będzie. Ale
to w sumie...
Bardzo dobrze.
to zniknie, dobra.
Na pewno przyda nam się trochę węgla, nie?
No, węgla, dobra, to weźmiemy.
A węgiel się zbiera, rozwalając te drzewa spalone takie.
Kurde, spalona dzielnica.
Więc jak weźmiecie
Tutaj doszło do jakiejś tragedii musiało dojść.
No, jakiś srogi melanż był.
po 10 sztuk chociaż.
No.
No, byłby był. Ale tak pusto tutaj, nie?
Może tu być Heniek znowu.
Puściuteńko.
Niby pusto, ale miejmy oczy szeroko otwarte.
Ile tego spalonego drewna potrzebuje panie Plax?
No. Po dyszce każdy niech weźmie i będzie git.
Dobrze.
Bo to tego dużo nie idzie, więc po 10 starczy, a 10 w staku się mieści, więc
Po dyszce? No dobra.
Okej.
gituwa.
No, ja nie mogę sobie staków za bardzo załadowywać, bo mam ważne rzeczy do przetransportowania, takie jak automaty.
No.
No, więc sam rozumiesz.
Wiadomka, wiadomka. Odpowiedzialny scrap mechanic, no.
Odpowiedzialny scrap mechanic na pełnej.
Trzeba grać z rozsądkiem, a nie.
Ale teren wydaje się opuszczony.
Czysto. No, całkiem. Nie ma tu nawet jednego robotka, a słońce już wstaje. Więc możemy jechać dalej. Normalnie.
Bardzo dobrze.
No dobra.
O, znalazłem Heńka! Jest Heniek!
Znalazłeś i...
Nie wiem, czy go zabierzemy, bo nie mamy jak, ale...
No i klasa. A nie przyczepimy go do naszego tego?
Dawaj Heńka.
Właśnie jego się nie da przyczepiać.
Ciężaróweczki?
Jego możesz co najwyżej toczyć.
O. Nie, to nie ma sensu.
Kulać Heńka.
To nie bierzemy.
Heniek, o, idziemy.
Możemy go przetransportować do auta na główną drogę, ale tyle tylko. No.
Musielibyśmy zbudować przyczepę na niego. Możemy teoretycznie zbudować taką klatkę i
No.
No, jest do zrobienia.
go wrzucić.
O, dobra, to zrobimy to teraz. Mamy tyle drewna, że zrobimy klatkę i przyczepimy naszego ciężarówki.
Robot tu jest, wal go.
Ta. Jazda z nim! Ło, ale mi smagnął.
No. Dobra, po robocie.
Skubany.
Mówię, zrobimy to teraz, zrobimy tą klatkę i chęć...
Ktoś...
Ała, w drut kolczasty wbiłem.
Toczysz Henka?
Ta, toczę go.
Dobra.
Klasycznie go toczę.
Trud kolczasty.
No, wpadłem na drut kolczasty. Gdzie to jest ta droga nasza?
No.
Bo się zgubiłem.
Dobre pytanie. Ja widzę budynek, więc biegnę w stronę budynku. Ale nie wiem, czy to dobre miejsce. Chyba nie.
Nie, dobra, w sumie to pobiegłeś w drugą stronę, Plax, jak zwykle.
W złą stronę?
<laughs> No, oczywiście, że tak.
O, git!
No.
<laughs> Normalka.
<laughs> Klasycznie.
<laughs> To...
<laughs> Droga jest tu, Plax. To pomyliło ci się trochę.
Biegnę.
O, przepraszam cię. Dobra, weź.
No, nie ma problemu.
Ja biegnę do auta, weź tam wtocz Heńka pod górkę.
Heniek, dawaj, pyk. Oj, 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 oj.
<laughs> On tak fajnie robi to.
O, on robi mega fajnie, bo to jest dobry ziomek.
No.
Heniek. Dobra, ja tutaj zdemontuję.
Dobry ziom.
Bo ja tu sobie kilka rzeczy.
Buduj tą naczepę dla Henka.
Dobra, poczekaj, a tu
Trzeba to rozsądnie zrobić.
zaraz, rozsądnie?
Heniek, pod górę dawaj, wariacie.
O, muszę ci pomóc.
Ej, nie mam siły, żeby go
Panie, poczekaj, ja to
Ja, we
wtoczyć.
zdemontuję.
dwóch, dam radę.
Ja to zdemontuję zaraz.
O, sorry.
O, ale ciosa tutaj. Myk. O, dobra.
Ja.
Dawaj,
O,
Dobrze jest.
Heniek.
naczepę, ja tu już naczepę zrobię tutaj, patrz, o taką naczepę zrobimy, o.
Ale nie mamy kół, wiesz,
Patrz, klasyczną.
Kurde, Heniek, zaklinowałeś się,
to...
Nie mamy kół?
chodź tu.
Ja bym raczej zrobił coś takiego, że tu wypuścimy takie o Tyczki takie.
Mhm.
I po prostu postaramy się wepchać tu na górę tego Heńka i go tu zamknąć, nie?
O, leci do was, Heniu!
O.
Myk.
Coś takiego. Co może pójść?
Tak, trzeba zrobić tak, żeby ten Heniek tam wylądował.
O kurde, co może pójść nie tak w takim doskonałym planie?
No. No niestety.
A nie przychyli nam przodu?
Będziemy tak jechali, że nie przychyliło, nie?
A.
No nie jest chyba aż taki ciężki.
Dobra, nie no, musimy mieć Henka, dobra, to trzeba...
Dobra, zrobię tutaj rampę taką na Heńka jakby. Później ją zabierzemy.
Heniek, zatrzymaj się. O, klasycznie, oj.
O, i trzeba go tak wtoczyć tutaj.
No i klasycznie.
Powolutku.
Powolutku? Jak to powolutku, jak to się uderza po prostu?
No to powolutku. Dawaj, jedziesz z nim.
Dobra, uwaga i myk!
I wleciał,
O, idealnie.
Klasycznie.
ideolo, pa.
No.
Teraz zamykam klapę. Zbieram ten dół. Co mi drewno kradniesz?
Dobra, zbierz ten... No tak jestem.
<laughs>
<laughs> Co pan?
Chwila nieuwagi i ten, i już ukradzione.
Ta, ukradzione.
Dobra, ja mam pełny ekwipunek.
Tu jest więcej światełki.
Dobra, roślinkę sobie zamontujemy może gdzieś tu.
No to powiem wam, musimy wracać do domu z Heńkiem.
Musimy.
No, jak Henio już tutaj na pokładzie.
Bur, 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 bur. O, jaki on jest ciężki.
Kurde, poczekaj, bo muszę coś wyładować, bo tu nie zabiorę tego rybnego składu, ja potrzebuję go potem.
Dobra, będę cofał powolutku z nim.
Rybnego składu, co?
O, dobra, już wziąłem. <laughs> Zaczekaj na mnie!
I powolutku cofam na górkę.
Zaczekaj! Powolutku! Zaczekaj, Plax!
<laughs>
No, powolutku, szybko cofasz.
Nieprawda, nieprawda.
Dobra, dobrodzie, bierz ile się da i wracamy do bazy.
Właśnie wypycham kieszenie wszystkim, co mi w ręce wpadnie.
Jo. Heniek. Heniek numer 2, wracamy. Oj.
Idę!
Oj. <laughs> Oj. Blady, musisz popchnąć chyba.
Dasz radę, chillku. To nie lepiej przodem było rozpęd wziąć?
Oj, oj, oj.
Co?
A może młotkiem uderzę, to ten.
Dobra, rozpęd musisz wziąć przodem.
Że bokiem próbuję. Mam nadzieję, że się nie
Nie,
O kurde.
gibnie.
musisz rozpęd wziąć po prostu.
Dobra, jedzie, patrz.
I gdzie ty jedziesz? W krzaki jedziesz, gałganie.
Spokój się. O nie!
<laughs> No nie, nie! Heniek
O nie!
O nie, Heniek!
ucieka! No, to super.
Heniek, wracaj tu!
<laughs> Weź to, Plax, postaw, to zaraz to...
Oj.
Heniek, co ty myślisz? No Heniek, płot rozwalać, wracaj już tam, bęk.
<laughs> O nie, trzeba go znowu naładować.
No, to nieźle, Plax. Tak to jest, jak tyłem jedziesz zamiast przodem jak człowiek, no.
No, jakbyśmy jechali przodem, to się przechyliło do tyłu, bo mieliśmy Henka z tyłu, no.
To bo trzeba go tak ubezpieczyć, wiesz,
Gościu.
O, jak poleciał, kurde.
całościowo, co nie? Dobra, gdzie jest twoje auto?
No to by się auto obróciło. No tu jest.
No to chodź tu na górę, Plax, co ty robisz tam na dole?
<laughs> Nie wygłupię się, nie
Co?
<laughs> Plax, co tam robisz?
wygłupię się.
Chodź tutaj.
Czekałem na Henka, bo tu był.
Heniek już jest na górze,
<laughs>
Jadę.
czeka.
No.
Wur, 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 wur.
<laughs> Z tą lodówą.
Co to nawet bez Henka nie podjedzie.
No bo ta lodówka może być problemem.
Weź może tą lodówkę wymontuj.
No tak.
To weź, zabierz tą lodówkę do ekwipunku i pojedziemy bez lodówki.
Spoko, spoko, już. Ta lodówka robi problem, weźcie ją.
No dobra, niech tak będzie, czekaj, muszę
Dobrodzie, weź schowaj lodówkę do ekwipunku.
Nie wiem, czy je
Bo...
tutaj...
to.
Dobra, w takim razie to trudno ten stragan z zepsutymi warzywami będzie trzeba wyrzucić.
Uff. Daj, Bladi, cofaj Henka.
<laughs>
Dobra, już.
Wyrównać. Kurczę!
Prawie ci się udało.
No wiem, muszę, bo to nie jest taki łatwy sport.
O.
Dobra, on się musi wyprostować, musi być na wprost.
Sport.
Dobra, o.
No jest nawet, no.
Jest w miarę na sport. Teraz muszę się skupienie i uderzenie!
Dawaj go!
I myk, jak w
Klasycznie.
Jest!
tym Golf with your friends.
Weź go obuduj tak porządnie tutaj trochę.
Spoko gościu, będzie dobrze obudowany. On po prostu się wywrócił wtedy do góry nogami. To się nie dziwię, że wypadł. <laughs>
No, jestem zdziwiony, że tego nie przewidziałeś, panie Plaga.
No, Plax tego nie przewidział totalnie.
<laughs>
Tutaj, o właśnie, tu dobre zabezpieczenie i teraz, no teraz to nie ma opcji, żeby cokolwiek mu się stało.
No. No, nie ma.
Dobra, dawaj. O, obudowa, dobra, jest obudowany i go, go.
No i go, go, jazda. Jedziemy do domu.
No i teraz to już go nic nie ruszy.
Kurde.
No.
Ej, ale drewno nie zebrałeś.
Oj, drewno! <laughs>
O, drewno to ważna sprawa.
O, nie mogę wysiąść.
Weź tam drewno zbierz, bo tutaj zostawiłeś schody takie. <laughs> No.
Kurczę. Bogactwo to jest poza tym.
Dobra, i teraz już ruszaj.
Cyk, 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 cyk.
Ale jedź może przodem, będzie łatwiej.
No patrz, wjeżdżam już.
<laughs>
<laughs> No i pełna moc.
Gościu.
Ach.
Ładnie.
Wracamy do bazy.
No.
<laughs> Z Heńkiem on do góry nogami tam wisi, macha do tyłu.
Klasycznie.
A, wypuśćcie.
<laughs>
Dobra, nic mu nie będzie tam. Poradzi sobie.
No.
Jest już.
Co się dzieje? Chłopy jakimś drewnianym pojazdem z wanną na dachu podjechali.
Bo my jesteśmy ratownikami świata tutaj. Przyjechaliśmy z misją ratunkową. <laughs>
Ekipa ratunkowa, patrz.
Heniek, pamiętaj, hard work pays off.
<laughs> Tak.
<laughs> Jest nasze motto.
Pracuj tam.
<laughs>
<laughs>
No, misja ratunkowa, jedziemy!
Tu,
Nie.
Bardzo ładnie.
tu, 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 tu.
Tu, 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 trulu. Tu, tu, tu.
Idealnie.
Zaraz będzie w domu. <laughs>
Pełny
Lada moment.
Spokojnie.
chilla. No, tutaj to na spokojnie.
Pełna czwierka.
Przy dobrej zabawie i dobrej jeździe czas mija niezauważalnie szybko.
No.
<laughs>
Nawet ten, zainstalowałem antenę na dachu, to możemy tam telewizor odpalić czy coś.
O, mamy nawet radyjko z antena jest.
O! Ja.
I duży zapas
No.
Ile to będzie żarło paliwa, jak mamy taki
papieru toaletowego.
<laughs>
syf tu zamontowany.
<laughs>
<laughs> Wszystko jest.
O, myślę, że sam papier toaletowy tutaj będzie <laughs>
Ja.
To pan papier toaletowy to
pożerał dużo paliwa.
No.
mega dużo paliwa pobiera, ale nie szkodzi, bo to jest, wiesz, grunt. To musiało to wyglądać w tym wszystkim, pamiętajmy.
No, musi, styl to podstawa.
Tak, tak, styluwa.
Styl to podstawa jednak.
Nie można oszczędzać na stylu.
No.
A te
Nie, nie.
<laughs>
kontenery, one nie mają w sobie warzyw?
Nie, nie da się ich rozwalać niestety.
Mają, tylko nikt tego nie odkrył, jak się do nich dobrać.
Szkoda.
Nawet roboty.
No.
Może kiedyś zrobimy coś takiego i otworzymy.
Może się uda, nie wiadomo nigdy. Teraz się na pewno nie uda. Teraz trzeba wrócić.
Ciekawe, czy się uda podjechać po tą górkę.
Na pewno, włącz trzeci bieg po prostu.
<laughs> No właśnie, chyba.
Dobra, weź redukuj i na jedynce po prostu ciśnij. Dobra, jest dobrze, już podjechaliśmy.
No. Tak, bezoptymalnie, no.
No. No, w razie czego dobrodziej wysiądzie i pobiegnie pieszo.
Kurde. Że nam się tu nie przechyla.
Co? Ja z wanny nie wyłażę, nie ma opcji.
<laughs> O, już się, o, udało się dobrze. Widzisz, Plex?
Uuu.
To jest porządne auto.
Kozak. Jeszcze tak Henka elegancko wieziemy.
Porządne.
Kurde, ludzie.
O.
Naprawdę, jestem dumny.
Pe, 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 pe.
Takie piękne auto.
Mm.
No.
Ach, to jest życie.
<laughs> Jak w Madrycie.
O, i teraz górki.
No.
Ja to jestem ciekaw, jak tam nasza farma, jak się trzyma.
Ziu. No, myślę, że się już nie trzyma dawno.
<laughs> Może akurat roboty stwierdziły, a tym razem im odpuścimy.
Kurde. Ale co, i ziemię rozwalają i wszystko?
Nie, tylko uprawy. Ziemia zostaje.
A, tak.
No i płot, który im jest na drodze.
A, to dobrze w sumie.
Dobra, weź tutaj, o, zaparkuj tutaj na stacji.
No, no, normalnie.
Elegancko.
Dowieziemy Henka pod sam dom. Trzeba go tam wpakować przecież.
No, o. No, tutaj jest dziurkę, zrobi się przejście, takie czasowe.
Pyk! Jesteśmy!
Pyk.
No i klasycznie rozegrany.
Juhu!
Ja to idę szybko zobaczyć, jak farma się trzyma, bo jestem ciekaw.
No właśnie.
Chodźcie zobaczyć, co się z farmą stało.
Co się mogło stać z farmą? Ale mamy zapchane.
Dobra, nie dobrały się jeszcze, bo mają problem, żeby przez płot się przebić. Chodźcie, ratujemy.
To próbują nadal?
A, no.
No.
Co? Jeszcze próbują?
No za dobry płot zrobiłem.
Jakie głowy?
O cholera, jak mnie biją pomocy! Boże, jak mnie zaatakowały!
Idę! Do ataku!
Poradzisz sobie.
Bang, bang, bang!
O, jedzenie. Niam, niam, niam. O, inventory is full.
Panie, co ty mu gadasz?
Myk, łatwo.
Oni się przez płotek nie przekopali, a ty mówiłeś, że ten...
Ale próbowały.
Jeden tam grządki niszczy tylko.
<laughs>
Zostaw gałganie!
Dawaj tego gnoja, wyłaź z moich rabatek!
O ja, ile rozwalił.
No i... No i co? I ty tu
O.
Biedne rabatki.
mówiłeś, że niby to są te inteligentne roboty?
<laughs>
Proszę, zobacz, to są ich zniszczenia. Chodź tutaj, Plax.
Dawaj żarcie, ale się
Widzę, widzę.
Chodź, no.
nawdupcam.
Widzę, widzę. No pa, lampa tu była i nie ma lampy, no.
No, to... No straszne, ale to nie jest tak, że to wiesz, zniszczyli jakoś bardzo, no.
No nie, no gdzie to?
Nie są takie inteligentne, tak zauważyłem.
<laughs> Nie, nie.
No, ja to zaraz naprawię i znowu możemy iść na wyprawę. Roboty sobie nie poradzą.
No.
To jednak wiesz, zbyt duże zabezpieczenia są tutaj.
Kurka, burka. Poziom zabezpieczeń level expert, ta.
No, trochę tak.
Siatkę trzeba jeszcze położyć.
No. Poczekaj, ja tutaj zjem sobie elegancko buraczki.
Siup. Nie, no, nasza farma jest kozacka, bez kitu. Nie ma takiej drugiej. A ja spróbuję zrobić nam drugą skrzynkę może, co?
Uuu, dobry pomysł.
No.
Dobry pomysł.
Właśnie, komponenty dawać, kurka, burka.
Zaraz tutaj daję.
Goście.
Pyk.
Mam 8 komponentów, strasznie dużo.
Tak wam powiem.
Ua, 8. Poczekaj, zobaczę.
No.
Ja tu mało komponentów mam, bo ja się zajmowałem zbieraniem rzeczy ważniejszych, takich jak automaty.
Ważniejszych. Nie jakieś
<laughs>
<laughs>
plebejskie komponenty.
Komponenty, po co to komu, no proszę cię.
Da.
No, tutaj automaty, co nie. O, targ rybny musi być też.
I złom dawać.
Proszę państwa. O, targ rybny jest, klasyk siwo.
Co ty tam budujesz?
Park rybny, no.
No, park rybny.
Tak, rybny.
<laughs>
Mieszkamy przy jeziorze, ale park rybny jest zrobiony.
Przyda nam się bardzo.
Tutaj wiesz, są rzeczy ważne i ważniejsze, jeśli chodzi o przetrwanie.
Wiadomko. Ta.
A jak czasami zrobić, żeby tak się fajnie to położyło? O, udało się.
No ja ogólnie będziemy mieli tyle żarcia, że... O Jezus.
No.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ale pewnie niedługo już nie będziemy sadzić, nie? Bo będziemy mieli zapasik. Więc gituwa.
No ja już tutaj mam 20 buraków.
O.
Uuu, no to panie.
Gościu. Ideolo.
No, to ideolo, ideolo.
Ja tu odkładam trochę rzeczy farmowych.
Dobra.
Później się przydadzą.
Ja, o, trochę tu rozbuduję przejście. Z drugiej strony tak samo. Musi być zabezpieczone miejsce. Nie ma łatwo.
Musi, musi.
No.
No, jesteśmy na dobrej drodze, żeby mieć skrzynię zaraz. Goście. Cyk.
Dobra, cyk, cyk. Dobra, podlewamy dalej, dawaj, dawaj, cyk.
O, patrz, Plax, jakie to jest zabezpieczone teraz te miejsce.
Co jest zabezpieczone?
No, no tu wszystko.
No wszystko. Daj komponenty.
No.
<laughs> Daj komponenty, gościu.
Niestety, ja bym ci dał komponenty, ale...
Ja pokazać ci sztuczkę?
No, jaką?
Patrz, robot jak podchodzi do tego twojego, tego tutaj, to on robi tak. Cyk.
Ej, co ty zrobiłeś? Czy ty zniszczyłeś to?
To jest na jedno uderzenie tylko.
Ziom, zostaw to, bo ja na tym pracowałem całe życie.
<laughs> Ja wiem.
<laughs> Zostaw to i nawet nie
Jak śmiesz.
Ja tylko chciałem narysować, że to jest bardzo ten, no.
denerwuj. No. Zostaw, nie obchodzi mnie te głupie wytłumaczenia i...
Daj komponenta, gościu.
No ja bym ci dał, ale ja nie mam komponentów akurat.
Nie masz?
Ja mam jakieś komponenty, już idę, kończę
Nie, nie mam.
Dobrodzik z komponento.
podlewać buraki. Unauthorized farming detected. Co?
Jest, to nasza farma jest. I roboty ją wykryły i będą ją atakować w nocy.
No, po prostu.
Tak.
Nie sądzę, nie sądzę.
Nie dadzą rady. No.
No dobra, ale płotki to ja chyba jeszcze... Ja rozbuduję te płotki wokół, bo głupio mi tak, że nie zrobię.
Tak. Hej, strasznie długi nam odcinek wyszedł już.
O, faktycznie!
<laughs> Wow, <laughs> i się wciągnęli,
Uuu.
No.
nie wiadomo kiedy.
Kurde.
Bo dobra zabawa jest, no.
Kurde.
Ej, Blady, Henka nie wpuściłeś, a płot zbudowałeś już.
Czy moje komponenty?
Gościu. Henka nie wpuściłeś.
Naprawdę to tak... Dobra, zaraz to tam zremontuje się.
To tyle na dzisiaj chyba, co?
Dobra, elo, elo!
Cześć.